Masz ciągłe problemy żołądkowo-jelitowe, do tego Twój stolec jest nieregularny albo wręcz jest on za często, jest złej konsystencji, złego koloru, nie jesteś pewien, czy tak to powinno wyglądać. Cześć, tu Natalia Stebel, magister dietetyki klinicznej i dziś porozmawiamy sobie o tym, jak powinna wyglądać zdrowa kupa, jak często, jaka konsystencja i tak dalej, i tak dalej. Wszystko na temat zdrowych wypróżnień, co na nie wpływa i na co zwrócić uwagę. A na sam koniec mam dla Ciebie niespodziankę, będzie to darmowa niespodzianka, dzięki której będziesz mógł pomóc sobie w swoich dolegliwościach i w końcu wrócić do normalnego funkcjonowania. Także zapraszam Cię do oglądania i na koniec możesz się spodziewać małej niespodzianki. Jeśli chodzi o kwestię stolców, tutaj możemy sobie to podzielić, e, jeśli chodzi o zdrowy stolec, na parę kategorii. Na kwestię tego, jak często ten stolec się pojawia, jakiej on jest konsystencji, jakiego koloru i wszystkie inne rzeczy, czyli kwestia dodatkowych e, śluzu, krwi, resztek pokarmowych i wszystkiego, co jest z tym związane. I piąta rzecz, czyli w sumie kwestia, którą możemy sobie zbadać i o tym sobie też powiemy, czyli tego, jaki pH ten stolec powinien być i to sobie można zbadać w badaniu ogólnym kału, o czym też powiemy. Zaczynając od kwestii częstotliwości. Według aktualnego stanu wiedzy wypróżnienie powinno następować maksymalnie do trzech razy dziennie, minimalnie trzy razy w tygodniu. I to się uważa za zdrowy rytm wypróżnień. Oczywiście najbardziej optymalne jest to, czy jeśli ten stolec jest raz, dwa razy dziennie. U mężczyzn, którzy jedzą na przykład trzy cztery tysiące kalorii, jest to naturalne, że tych stolców może być troszkę więcej, ze względu jakby na objętość jedzenia, które w ciągu dnia spożywają. Jeśli chodzi o wypróżnienia raz, dwa razy w tygodniu, jest to zdecydowanie rzadko i tutaj trzeba zwrócić uwagę też faktycznie na to, czy nie ma aktualnie jakiegoś deficytu kalorycznego dużego, który jakby powoduje to, że tego jedzenia jest po prostu mało, albo czy nie ma takich zaparć mechanicznych i na pewno jeśli takie wypróżnienia pojawiają się regularnie, tak rzadko, to znaczy, że coś jest nie tak. Jeśli zdarzy się taki tydzień, że faktycznie tych wypróżnień jest mniej, to jest w porządku, ale jeśli wypróżniamy się raz, dwa razy w tygodniu i tak jest od tygodni, miesięcy, lat, to znaczy, że coś nie jest ok. Jeśli chodzi o konsystencję, tutaj odnosimy się najczęściej do tej skali bristolskiej, która tutaj gdzieś tutaj będzie wstawiona, e, o kwestii tego, jak ten stolec powinien być uformowany. I to jest normalne, że jednego dnia ten stolec może być troszkę bardziej luźny, drugiego trochę bardziej twardy, ale nie powinien on na pewno iść w skrajności, a tym bardziej nie powinno być to notoryczne. Pamiętajmy, że u kobiet to może się różnić w zależności od dnia cyklu. I to, że w trakcie miesiączki może się pojawić luźniejszy stolec, nawet biegunka przez ten jeden dwa dni, to jest zupełnie normalne, jest to spowodowane kwestią poziomu hormonów i tym nie powinniśmy się przejmować. Najważniejsze jest to, żeby na co dzień ten stolec po prostu był dobrze uformowany. Jeśli to idzie w stronę biegunek, jeśli to idzie w stronę zaparć, jeśli ten stolec jest twardy, ciężki do wypróżnienia, są to bobki, to znaczy, że coś jest nie tak. Jeśli chodzi o kolor, to tutaj wyznacznikiem powinno być to, że zdrowa kupa jest koloru brązowego. I mamy na myśli taki standardowy brązowy kolor, który nie idzie w żadne odcienie jasnego brązu żółci, ani w takie kierunki takiego bardzo ciemnobrązowego, wręcz czarnego stolca.
I tutaj to, na to powinniśmy zwrócić uwagę, że ten stolec powinien być po prostu ciemno-brązowy, tak jak na, widzieliśmy na skali bristolskiej. Jeśli stolec jest czarny, nie jest to dla nas dobra informacja. Czarny stolec może świadczyć między innymi o krwawieniu na którymś odcinku przewodu pokarmowego. Może on być też związany na przykład z suplementacją żelaza, więc sprawdźcie, czy aktualnie nie suplementujecie preparatu, który w składzie ma żelazo, lub tym bardziej dużych dawek syntetycznego suplementu żelaza. Może być to również spowodowane zażywaniem bismutu, na przykład przy leczeniu Helicobacter pylori, czy używaniem większych dawek węgla aktywnego przy na przykład biegunkach. Czerwony stolec. Czerwony stolec oczywiście też nie jest dobrą oznaką. Czerwony stolec najczęściej może wynikać z krwawienia w dolnym odcinku przewodu pokarmowego. Jego e, przyczyną mogą też być e, zaczerwienieniem tego stolca, mogą być hemoroidy, które są gdzieś tam w okolicy odbytu, odbytnicy. E, może to być kwestia też raka dolnych części układu pokarmowego, ale oczywiście nie idźmy w takie skrajności. E, może też być kwestia tego, że na przykład zjedliśmy bardzo dużą ilość na przykład buraków, a gdzieś tam ta przepuszczalność jelit jest na tyle spora, że ten stolec jest po prostu odbarwiony, albo na przykład mamy szczeliny odbytu, czyli gdzieś tam są ubytki na odcinku dolnym przewodu pokarmowego. Jeśli chodzi o zielone stolce, oczywiście też one nie są prawidłowe. Jeśli chodzi o zielone stolce, najczęściej są takie zakażenia bakteryjne, wirusowe, na przykład przy biegunkach. I ostatni kolorek, który możemy gdzieś tam zobaczyć w stolcu, jest to kwestia takiego stolca bardzo mocno rozjaśnionego, odbarwionego, czyli gdzieś tam na przestrzeni e, między jasno-brązowym, żółtym, a może nawet wpadający w takie odcienie rudego. E, to jest kwestia tego, że ten stolec jest dlaczego, z jakiegoś powodu jaśniejszy, odbarwiony. Najczęściej jest to kwestia złego trawienia tłuszczy. Bardzo często taka od, jasna, odbarwiona kupa będzie się unosić na wodzie, a nie opadać, dlatego że tłuszcz unosi się na wodzie, a nie opada. I na to akurat musimy bardzo mocno zwrócić uwagę, czyli oprócz tego, jaka jest kolorystyka tego stolca, to właśnie to, czy on się unosi na wodzie, czy opada. Zdrowy stolec zawsze powinien opadać na dno toalety. Jeśli chodzi o to, co może być przyczyną tego, że ten stolec jest jasny, to oprócz tego, że źle trawimy tłuszcze, to jakby tego, że źle trawimy tłuszcze, też jest jakaś przyczyna. To mogą być kwestie chorób trzustki, może to być kwestia celiaki, czyli uszkodzenia kosmków jelitowych, a może być to kwestia tego, że źle działają nam drogi żółciowe, mamy na przykład atak woreczka żółciowego, mamy wycięty woreczek żółciowy, coś na przestrzeni wątroby, dróg żółciowych, tam warto też zajrzeć w takim przypadku. Co możemy znaleźć w stolcu? Tutaj możemy to podzielić na to, co możemy zobaczyć gołym okiem, a co znajdziemy w badaniach laboratoryjnych, kiedy oddamy kał do badania ogólnego kału, czy badania na resztki pokarmowe. Jeśli chodzi o takie rzeczy, które zobaczymy gołym okiem, jest to kwestia resztek pokarmowych, jest to kwestia śluzu, który się może w stolcu pojawiać, czy właśnie tego, że ten stolec gdzieś tam jest powleczony delikatnie krwią.
I tutaj to też ma oczywiście swoje przyczyny. Jeśli chodzi o kwestię śluzu, on się najczęściej zdarza przy zaparciach. Tutaj raczej nie ma takiej genezy, która jest jakby jednoznaczna, że coś się dzieje na tym przewodzie pokarmowym. Bardzo często właśnie to jest pod wpływem zaparć, pod wpływem dużego stresu, kiedy te wypróżnienia są nieregularne, bardzo często ten śluz się również pojawia. Jeśli chodzi o kwestię resztek pokarmowych, tutaj warto zwrócić uwagę na to, co to jest. Jeśli to są kwestie na przykład um, ziaren słonecznika czy siemienia lnianego, którego było dużo w, w pieczywie, no to to jest jeszcze gdzieś tam w granicach tej normy. W momencie, kiedy my widzimy już na przykład całe orzechy, widzimy e, skórki pomidora, papryki, kawałki warzyw, owoców, czy kawałki mięsa, no to to już jest naprawdę coś nie tak i powinniśmy się zastanowić, dlaczego na którymś odcinku przewodu pokarmowego, i prawdopodobnie będzie to w większości przypadków żołądek, dlaczego ten pokarm się nie trawi. W badaniu ogólnym kału mogą zostać również znalezione leukocyty, czyli kwestia właśnie krwi w kale, może być kwestia kropli tłuszczu i tutaj to, co mówiłam, warto zobaczyć, jak pracuje trzustka, jak pracują drogi żółciowe, jak pracuje wątroba i żołądek, dlaczego ten tłuszcz nie jest dobrze trawiony i znaleźć jego przyczynę. Jeśli chodzi o kwestię białka, włókien mięsnych, które znajdziemy w stolcu lub włókien roślinnych, tutaj też przyczynę najczęściej szukamy na poziomie żołądka. Bardzo często jest kwestia niedokwaszonego żołądka lub tego, że z jakiegoś powodu ten żołądek nie pracuje tak skutecznie, jak być powinno. Tutaj często może być kwestia stanu zapalnego żołądka czy Helicobacter pylori, który utrudnia normalne funkcjonowanie tego narządu. I ostatnia kwestia, czyli to, co widzimy w badaniu stolca, czyli pH, odczyn kału. Zdrowy stolec powinien mieć mniej więcej zakres pH między sześć i pół a siedem i pół. Jeśli mamy skrajnie kwaśny lub skrajnie zasadowy ten stolec, to znaczy, że coś jest nie tak. Jeśli mamy taki stolec bardzo mocno kwaśny, czyli te pH jest w okolicach pięciu, to też ma swoją jakąś przyczynę. Jeśli chodzi o kwaśny stolec, może to być kwestia niedoboru enzymów trzustkowych, przez to jakby te trawienie w przewodzie pokarmowym nie zachodzi wystarczająco dobrze. Może być to kwestia złego trawienia węglowodanów i problemu z ich wchłanianiem. Tutaj przyczyną mogą być również alergie pokarmowe, może być kwestia SIBO czy słabej odporności bariery jelitowej. Jeśli chodzi o pH zasadowe, czyli taka kupa, która ma pH osiem, nawet więcej, to wtedy faktycznie jest to dla nas jakiś znak, że coś się dzieje i tutaj przyczyny również mogą być następujące. Dieta uboga w błonnik pokarmowy, niedobór kwasów tłuszczowych w diecie, antybiotykoterapia, niedobór komensalnych bakterii w jelicie, biegunka wydzielnicza czy stan zapalny jelita grubego. Może jeszcze dwa słowa o tym, jak należy się przygotować do takiego badania kału. Jeśli chodzi o ogólne badanie kału, je można zrobić w praktycznie w każdym momencie, w każdym laboratorium, ale to, na co warto zwrócić uwagę, to, że jeśli przyjmujemy przewlekle jakieś leki, to warto się do tego przygotować I przed badaniem ogólnym kału odstawić na około tydzień do nawet dwóch I P P, czyli leki, które działają na nasz żołądek, na wydzielanie soków trawiennych, ponieważ jeśli bierzemy je przewlekle, to faktycznie może mieć to wpływ na nasz stolec. Oczywiście odnosi się to też do kwestii antybiotykoterapii, przewlekłego stosowania N L P Z-ów, czyli leków takich przeciwzapalnych, przeciwbólowych, czy też antybiotyku, czy leków, które powodują zatrzymanie biegunki. Uwaga oczywiście dla pań, jeśli mamy miesiączkę, lepiej się wstrzymać z oddaniem tego stolca, dlatego że niechcąco może on gdzieś tam zanieczyścić się kwestią krwi i może nas to niepotrzebnie zaniepokoić, kiedy w wyniku badania dostaniemy informację, że w stolcu jest żywa krew. I mam dla Was niespodziankę. Mam dla Was niespodziankę, którą jest darmowy webinar, który odbędzie się ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Link do zapisów znajdziecie w opisie tego odcinka. Pamiętajcie, że po zapisaniu się na listę zainteresowanych, e, dostaniecie link, gdzie musicie potwierdzić to, że chcecie się zapisać. E, wtedy tylko będę mogła wysyłać dla Was, do Was wiadomości mailowe i w dzień webinaru dostaniecie link do naszego spotkania i widzimy się na żywo. Tematem webinaru jest to, dlaczego masz ciągłe objawy i problemy żołądkowo-jelitowe, skąd się biorą wzdęcia, skąd się biorą te problemy. Odpowiemy sobie na te wszystkie pytania, powiem Ci, jak sobie z tym poradzić i jak rozwiązać swój problem, by znów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku cieszyć się zdrowiem. Także link znajdziecie w opisie. Do usłyszenia i do zobaczenia ósmego lutego.